<laughs> Dobra, to jeszcze raz. Dzień dobry, Szymon Milonas. Dzisiaj o tym, które wino jest dobre, bo to najczęstsze pytanie, które ludzie mi zadają. E, jakie wino mi będzie smakowało, a czy może mi pan znaleźć takie, które będzie dla mnie dobre, albo ludzie mówią, nie znam się na winach, ale wiem, co mi smakuje. To jest dobre, a to nie jest dobre. Więc dzisiaj o pięciu zasadach, które mogą pomóc Wam w tym, żeby wybrać wino, które będzie Wam smakowało. Takie, z którego macie szansę być zadowoleni. Pierwsza rzecz to taka, że wino jest takie samo jak każde inne jedzenie czy picie. Kierujemy się przy tym tymi samymi zasadami. Czyli jeżeli lubicie dojrzewające sery, pleśniowe sery, wędzone oliwki, anchois, sok grejpfrutowy, czarną, mocną kawę, gorzką czekoladę, to będziecie lubili inne wina niż ci ludzie, którzy nie lubią ostrego jedzenia, lubią więcej cukru, lubią delikatne szejki, tiramisu, wszystko co ma w sobie więcej takich okalających, takich delikatnych smaków i aromatów. Ci pierwsi będą wybierali wina intensywniejsze, pełniejsze, e, mocniejsze i jeśli chodzi o kwasowość przy winach białych, jeśli chodzi o taniny przy winach czerwonych, jeśli chodzi o alkohol w obu rodzajach e, tych win. Jeżeli ktoś lubi whisky, pewnie będzie wolał właśnie intensywniejsze wina czerwone. Jeżeli ktoś pije słodką herbatę czy kawę z mlekiem i z syropem waniliowym, pewnie wo- będzie wolał białe, lekko beczkowane z lekkim cukrem wina. Więc dobierając wino, dobierajcie to tak, jak będziecie do, dobierali sobie każde inne jedzenie do swojego gustu. Tak, są nawet takie testy w internecie, które pozwalają odpowiedzieć sobie na pytanie, co jesz, co pijesz i w związku z tym, jakie wino najbardziej do Ciebie pasuje. Zachęcam do, do ich wypełnienia sobie na przykład na stronie wineper kropka com. To pierwsza zasada, czyli z winem jak z każdym innym czymś do picia czy, czy do jedzenia. Druga zasada jest taka, że kierujemy się często kolorami. I tutaj warto zacząć od win białych. Te wina są często delikatniejsze, przyjemniejsze do, do picia. Nie muszą oczywiście takie być, są intensywne i bardzo trudne, wymagające wina białe, ale generalnie więcej ludzi nie lubi tanin, które są charakterystyczne, charakterystyczne dla wina czerwonego, niż kwasowości, która jest charakterystyczna dla wina białego. A nawet jeśli tej kwasowości nie lubicie, to spokojnie znajdziecie wina białe, takie jak na przykład tutaj leżące Chardonnay, czy to z Kalifornii, czy z południa Francji, które dzięki temu, że są beczkowane, lekko beczkowane, mają takie, taki okrąglejszy, bardziej delikatny smak i tej kwasowości tak mocno w tym winie nie czuć. Więc musicie sobie na początku odpowiedzieć na pytanie, czy lubicie kwasowość, czy nie, czy lubicie te sorbety rabarbarowe i soki grejpfrutowe i dodajecie sobie cytrynę do, do wszystkiego, czy wolicie, jeśli jest tak spokojniej, delikatniej, to wtedy łatwiej będzie wybrać wino białe. Ale też, czy właśnie lubicie gorzką czekoladę, pamiętajcie, że gorzkości wyczuwamy już trzy dziesięciotysięczne na litr, a cukru dopiero cztery pięć gram na litr. Więc tak naprawdę, jeżeli coś ma chociaż trochę tych tanin w sobie, to dla wielu osób jest to już coś, co będzie od, odstręczało, czy sprawiało, że to wino im nie do końca będzie smakowało. Więc zaczynajcie od delikatniejszych win, dopiero później idźcie w pełniejsze smaki. To będzie dobre wino na każdym etapie tego rozwoju winiarskiego. Trzecia rzecz to jest taka, że właśnie ten cukier pomaga. Trzecia zasada, czyli jeżeli nie wiecie, co będzie Wam smakowało, zaczynacie przygodę winiarską albo polecacie takie wina komuś, kto tą pogodę, przygodę zaczyna, to zacznijcie od win z lekkim cukrem. I tutaj w sukurs przychodzą nam wina z południa Włoch na przykład, jak Primitivo czy Negro Amaro, czy właśnie takie wina nawet te, które są dość kwasowe i pochodzą z Nowej Zelandii, jak Sauvignon Blanc, ale często mają trochę cukru zostawione, żeby były łatwiejsze w percepcji, łatwiejsze do, do picia. Więc zaczynajcie od win, które mają trochę, trochę cukru. Czwarta zasada jest taka, że wcale drogie wino nie musi być dobre. Czyli nie szukajcie win najdroższych, bo często te wina to są wina wysublimowane, takie, które są długo dojrzewane, robione w specjalny sposób, w trudnych warunkach i w związku z tym ta cena jest wyższa i to niekoniecznie będzie Wam smakowało. Czy tanie wino jest dobre? To tak jak z każdą inną tanią rzeczą. No, zdarzy Wam się fajna, e, fajne, tanie wino, ale generalnie na winie się nie da oszukać. Tak samo jak nie da się zrobić tanio dobrego chleba, tanio dobrej szynki czy dobrego sera, da się zrobić poprawny ser, szynkę e, i wino za małe pieniądze. Ale jeżeli chcecie coś naprawdę dobrego, to warto za to trochę więcej zapłacić, ale płaćcie tyle, ile normalnie płacicie za inne rzeczy, które kupujecie sobie do jedzenia i do picia. Więc jak ktoś mnie pyta, czy warto kupować wina w dyskontach? Jeżeli całą resztę rzeczy kupujecie w dyskoncie, czyli smakuje Wam chleb z dyskontu, ser z dyskontu, szynka z dyskontu i w sezonie warzywa z dyskontu, nie musicie iść na targ, nie, nie docenicie tego, że tamte warzywa smakują pełniej, że szynka od małego producenta będzie intensywniejsza i, i ciekawsza w smaku, to i wina z dyskontu będą ok, bo one mają taki zunifikowany, generalny smak i większości ludzi po prostu e, pasują i nie ma się co tego wstydzić, jeżeli ktoś nie przywiązuje do tego dużej, e, dużej wagi, to po prostu będzie zadowolony e, i już, więc nie ma sensu przepłacać, jeśli nie poczujecie e, różnicy. Ostatnia rzecz, piąta zasada, to to, z czego podajemy wino i w jakiej temperaturze je podajemy, bo naprawdę dobre wino można zepsuć, jeżeli podajemy je za ciepłe. Pamiętajcie, że wina musujące czy wina białe podajemy w temperaturze do dziesięciu stopni.
Czyli powinniśmy je kilka godzin przed podaniem włożyć do zwykłej lodówki i podać je chwilę po wyjęciu z tej lodówki, dlatego że wino bardzo szybko zyskuje temperaturę, czyli zamiast tych czterech stopni, tak jak je wyjęliśmy, będzie miało za chwilę sześć, dziesięć, a nawet więcej stopni, a nie ma nic gorszego niż białe, ciepłe wino. No pewnie białe, ciepłe piwo e, e, albo rozgazowana kola podobnie są niedobre, ale to jest mniej więcej ta sama kategoria. Również wina czerwone powinno się lekko schłodzić, przynajmniej na pół godziny włożyć je do lodówki, żeby, jeżeli trzymamy je w naszym pokoju, żeby one miały te szesnaście osiemnaście stopni e, maksymalnie. I ostatnia rzecz w ramach podawania to każde wino ma swój najlepszy kieliszek. Do, to jest na przykład świetny kieliszek do dojrzałych win musujących, do win pochodzących z Burgundii, które muszą się rozwinąć w tej czaszy kieliszka, żeby dobrze smakowały. Więc do każdego wina fajnie jest zadbać o to, żeby i szkło było czyste, nie pachniało nam kurzem z szafki czy, czy środkiem do mycia i żeby nie zmieniało nam smaku tego wina, bo nawet najlepsze wino podane w złym szkle albo w złej temperaturze nie będzie takie dobre. Mam nadzieję, że tych pięć zasad trochę pomoże w tym, żeby znaleźć to dobre wino dla siebie, a najlepsza zasada jest taka: próbujcie, próbujcie, repetitio est mater studiorum, czyli im więcej spróbujecie, tym lepiej będziecie wiedzieli, co Wam smakuje. Dzięki i powodzenia.